Cześć, tutaj Karol, czyli GlossyGem i dzisiaj zagramy sobie w Animal Crossing. Zobaczymy, jak wygląda majowa wycieczka. Na początku zaczniemy tutaj od mm, sprawdzenia naszych prezentów i takich innych rzeczy, bo odebrałem kilka paczek, więc pora tym się wszystkim pozajmować. Dobra, tutaj mamy to do e, zrobienia sobie case'u do telefonu, tutaj mamy jakąś tunikę, sprawdźmy, jak to wygląda. No dobra, czyli tego raczej nie będę używać. <laughs> Co tu mamy? Dobra, są dalej spodnie, to chyba kupowałem je wcześniej. Mamy taką Ola, e, koszuleczkę, no więc super. Dobrze, co tu mamy następne? Jakaś książka, jak ona wygląda? Dobra, to będzie to. To są chyba moje zamówienia, które wcześniej zrobiłem. Jakaś czapeczka, zobaczmy, jak wygląda. O, Nintendo ma napisana, super. Dobra, i tutaj mamy coś takiego. O, taki wąż, dobra. To chowamy to wszystko i idziemy zanieść do domku. Ja to wszystko teraz zaniosę do, do domu, z powrotem przebiorę się, ale to myślę, że za chwilę to przytnę, bo żeby was tutaj nie męczyć. Dobra, czy jesteśmy w tym naszym domku za momencik, już się ładuje, ładuje. I teraz schowam to wszystko, żeby już nie nosić tego i zrobić miejsce na jakieś inne rzeczy. Okej, wszystko pochowane, mamy to już gotowe, przebrałem się też. E, dobrze, idźmy zatem. O, może pokażę Wam tutaj jeszcze e, taką latarnię ostatnio kupiłem, właśnie za Nook Milesy i można ją sobie kupić, postawić, więc postawiłem tutaj z tej strony, bo no, bo tak po prostu ładnie wygląda. No ale jeśli Wy też gracie w Animal Crossing i macie e, inny kolor tej latarni, to ja bardzo, bardzo chętnie go przygarnę, bo marzy mi się taka biało, biało-czerwona, bo to jest niebieska. Też jest w porządku, ale myślę, że to jeszcze nie jest to. Dobra, tutaj musimy sobie teraz zebrać kilka jeszcze jabłuszek. Tutaj jeszcze jedno. Mhm. I tutaj, o, cyk. Myślę, że z jabłek też nie będę jakoś tutaj super, wiecie, wyciągać jak ich na, najwięcej. Wolę te brzoskwinki sobie tutaj pozbierać, bo z nich jest po, po prostu więcej pieniędzy, więc tę część owoców można co, co sobie pozbierać, tak żeby one były, no ale myślę, że większą, większą kasę robimy tak naprawdę na tych owocach, które, których nie mamy normalnie na wyspie, które nie były naszym rodzimym owocem, a naszym rodzimym owocem e, była tutaj jabłko było. No ale widzicie, tutaj jeszcze mam gruszki, brzoskwinie, mm, są też wiśnie. I no, na dole widzicie, też są pomarańcze. Dobra, tu jeszcze jeden. Dobra, teraz jeszcze tutaj. O, całe szczęście nie spadły, bo czasami jest tak, że jak coś stoi pod drzewem, to to się odbija i już nigdy nie... O, tu nie mogę przeskoczyć. E, już nigdy nie wraca, więc bardzo fajnie, że to się stało tak, że to spadło po prostu i dało się to pozbierać. Tutaj jeszcze brzoskwinki pozbieram, trochę kasy trzeba tutaj odłożyć, bo e, ostatnio dużo rzeczy się tutaj buduje na wyspie. Mm, od ostatniego odcinka, no trochę tutaj jeszcze rzeczy zrobiłem. Zrobiłem taką rampę, żeby można było wejść na górę mm, i chyba miejsce na kemping. O, tu jest ketchup, co ona chce z nami? Cześć Glossy. Myślę o tym bardzo mocno. Myśl, myślisz, żeby, o, myślisz, żeby się wyprowadzić z naszej wyspy. Czemu to tak?
Że jeśli chce być super e, sławną gwiazdą popu, to ona musi e, podróżować po świecie, więc powiedzmy jej, żeby nie szła nigdzie, żeby została z nami. I co ona na to? O, że, a, że żadna gwiazda popu... O, muszę przymknąć drzwi, bo mi kurczy tutaj działa pralka. Dobra, tutaj już wszystko jest w porządku, już pralka jest zażegnana, lecimy dalej. E, dobrze, tutaj ketchup z nami została, więc to jest bardzo dobrze, dobrze to wiedzieć. E, ona mówiła coś tam wcześniej właśnie, że, e, że jak jest gwiazdą popu, to e, nie może mm, zawieść swoich fanów, więc zostanie z nami. A tutaj widzicie, dalej jest ta rampa, więc zaraz sobie tam przejdziemy. Póki co ona chce zabrać te pomarańcze, no bo kaska się przyda, a widzicie, tutaj pomarańczy jest dość dużo. Mm, jeszcze jedno. Mhm. Dobra, idziemy jeszcze tutaj. Więc to jest taki dzisiaj pomarańczowy dzień, słuchajcie. Planuję, żeby później w tym odcinku um, pojechać na wyspę, bo jest to wyzwanie przecież, to May Day to się nazywa, czyli dzień, um, można właśnie tak naprawdę po polsku można to na dwie, na, na jeden sposób tylko um, interpretować i to jest właśnie dzień maja, że tak powiem, ale po angielsku w oryginale May Day może oznaczać i dzień maja, i dzień, i takie wołanie o pomoc, czyli że coś tam się dzieje, więc zobaczymy, co, co tam się dzieje i tak dalej. Tutaj możecie zobaczyć, że to jest ten, to miejsce kempingu, które zbudowałem ostatnio, o którym właśnie chciałem wam powiedzieć. O, przez przypadek chciałem zapisać, ale nie chcę zapisać, tylko miles. Mhm. Dobra, niczego na razie z tego nie będziemy robić, bo tutaj o, może, może ewentualnie te kamienie pouderzamy, ale to potem. Myślę, że milesami się potem zajmiemy. Najpierw zajmiemy się wycieczką. Dobra, ja tutaj pozbieram rzeczy, żeby mieć kasę w razie czego. No i o, tu jest ta rampa. No i to się po prostu wchodzi na górę dzięki temu. O, widzicie, kwiatki są. Jakiś patyczek. O, dobra, musimy to wziąć. Musimy wziąć, bo to jest mm, skamielina. Dobra, wykopujemy, cyk. Wykopane. Więc tak, jeszcze tutaj nas czeka e, ocenie, ocenienie tych wszystkich skamielin, e, sprzedaż tu rzeczy, które mamy i zbieramy i potem możemy lecieć, bo, bo nie wiem tak naprawdę, co nas czeka tam, więc lepiej sobie przygotować kasę, jakieś materiały, coś do jedzenia, bo no bo nie wiem, jak to bywa. Zwykle jak się podróżuje z tymi biletami innymi, e, no to jest się na tej wyspie takiej losowo wygenerowanej i tam czasami ktoś na, na nas czeka, coś się dzieje, no ale zwykle tam nie ma żadnego zadania. A wydaje mi się, że tu skoro jest, skoro Nook zostawił specjalny bilet dla nas, żeby się tam wybrać, to coś może być takiego, wiecie, jakieś zadanie, więc zobaczymy, o co chodzi. Mhm. Jedno miejsce nam zostało, więc nie wiem, czy tutaj wiele coś porobimy. Może uda się znaleźć chociaż jedną skamielinę jeszcze, jak tu gdzieś przeskoczę. Przeskoczę czy nie przeskoczę? Nie, muszę najpierw tutaj sobie, wiecie, o, tam u góry jest, więc idziemy tutaj na górę. Cyk, drabinka. I tutaj, o, cyk, od razu, od razu wyjdziemy. To, to jest, słuchajcie, znak, bo akurat mamy jedno miejsce tutaj w torbie, więc idealnie na tą skamielinę.
Oczywiście jak zwykle nie trafiłem. Dobra, to muszę je skupić. Raz, cyk. Dobra, super. Mamy tą skamielinę. Teraz pójdziemy to wszystko ocenić i potem to sprzedamy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale myślę, że to też za chwilę przetnę, bo nie będę wam potem ten e, tutaj zanudzać, tak? Tutaj łażeniem po wyspie. Naszym głównym e, celem w tutaj tej jakby może odcinku, może nie wyzwaniu, tylko odcinku, jest teraz to właśnie, że e, musimy się wybrać na to May Day, więc zobaczymy, jak to wygląda. Więc ja za chwilę przetnę i zobaczymy, co będzie dalej. Ok, jestem już w sklepie, e, tutaj sobie wszystko sprzedaję, to co wcześniej chciałem sprzedać. Tutaj niektóre rzeczy, rzeczy jeszcze się urodziły e, w tej, w tej torbie, ale to już e, to, co zostało wycięte, to zostało wycięte, że tak powiem. Dobra, tutaj jeszcze możemy to sprzedać. Może jeszcze tutaj coś, to nie, to nie, to nie. Retrogaz to nie. To chyba będzie wszystko. Tego, tego kokosa zostawiam, bo kokosy zbieram, bo chcę. Znalazłem taki przepis na lampę, która wygląda jak palma i wydaje mi się, że to może fajnie wyglądać, więc, więc zrobiłem, żeby to tam było. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać teraz. Lecimy dalej z tematem. Dobra, no całkiem niezłą kasę zarobiliśmy, więc bardzo dobrze. Dobrze wiedzieć, że możemy to coś takiego fajnego pozarabiać, bo... No i tak naprawdę na tych owocach, nie? Bo to były owoce, których nie ma na naszej wyspie. Dobra, dobra, kupiłem lodówkę sześćdziesiąt. No dobra, kupuję ją, no bo potem się okaże, że nie ma tej lodówki. A tutaj nie jest, słuchajcie, jak w Simsach na przykład, że macie katalog pełen produktów, możecie, możecie sobie wyciągać meble, jakie chcecie. Tutaj tak naprawdę trzeba pilnować, aż te meble są tutaj w tym sklepie dostępne, albo sobie samemu zrobić, więc no i nie jest łatwo. Patrzę, czy coś właśnie stąd kupić, bo takie jakieś kolorowe rzeczy tutaj są, ale chyba nie. Kupię tą e, sadzonkę, bo mamy jedno zadanie właśnie, żeby, żeby zas- zasadzić drzewo, więc zasadzimy to drzewo i... A co to? Dobra, może jakieś coś stąd? Może... Mm, w sumie... Czy coś potrzebuję? Raczej nie. Dobra, wyłazimy stąd. Dobra, wracając do tego drzewa, posadzimy gdzieś sobie to drzewo, żeby zyskać milesów trochę, bo one mogą się później przydać, bo chcę później zrobić taki odcinek, gdzie ja nakupuję pełno takich biletów właśnie na wyjazdy tych, na te wyspy różne mm, i zobaczymy, co tam się kryje na tych wszystkich wyspach. O, może przy okazji coś wykopiemy teraz. I zobaczymy, co się kryje na tych wszystkich wyspach. Póki co mam trzy bilety, jeden pewnie zużyję poza odcinkiem, bo coś jeszcze mam do zrobienia, ale potem zobaczymy, jak to będzie wyglądać i, i myślę, że będzie git. Dobra, to trzeba zbierać milesy, żeby potem kupić to wszystko i żeby nie było problemu. Dobra, tutaj się dzieje. Dobra, wchodzimy tutaj i zaraz pewnie przetnę, żeby znowu nie zanudzać. Tak jak obiecałem, wszystko jest przecięte. E, jesteśmy już teraz na lotnisku i na tym lotnisku e, wyruszamy tutaj na przygodę. No i on tutaj mówi, że, że co chcemy zrobić i tak dalej, i tak dalej. No i zaczynamy, zaczynamy sobie lecieć. Wcześniej nam powiedział, że, e, że został tutaj bilet dla nas, e, nóg zostawił i teraz możemy sobie tutaj przylecieć. Więc przylecimy i zobaczymy, co tu się dzieje. No wyspa jak wyspa. Mhm.
May Day Tour. No tak, czyli to jest właśnie ten May Day. O, Giant Maze, to będzie jakiś labirynt. A labirynt, ym, maze zwykle się mówi na te, takie labirynty z żywopłotu. Takie jak na przykład w The Sims trzy, w The Sims cztery w Windenburgu, albo Windenburgu. Nie wiem, jak to się mówi w końcu. Dobra, tutaj standardowe pouczenie jest. Mhm, dobra, no to lecimy, słuchajcie, idziemy tutaj, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zaczynamy. O, tu już się coś zaczyna jakieś... O, to jest jakieś... Dobra, czyli to jest łopata. O nie, nic nie mamy, a ja wziąłem tyle rzeczy ze sobą, że tutaj... Dobra, musimy wykopać ten krzaczek tutaj, żeby się dostać do tego jabłka. Ja, o, ja już kumam, o co chodzi. Musimy zjeść to jabłko i teraz dzięki tej sile z tego jabłka wykopiemy te inne rzeczy. Dobra, zobaczymy, czy coś tutaj z tej strony może jakbym chciał przejść, czy coś się wydarzy. Nie, tu się nie da przejść, bo są dwa żywopłoty tam dalej, znaczy te krzaczki, więc się nie da. Dobra, czyli trzeba tak, zjeść jabłko. Nie drop, tylko eat, jeszcze raz. Cyk, eat. Dobra, zjemy jabłko. No i dla przypomnienia, jak mamy taką siłę właśnie od jakiegoś owocku, owocku, to y, możemy wykopać jakieś takie większe drzewa i tak dalej. O, czyli cyk, mamy przejście. Trzeba zakopać. Dobra, czyli mamy zakopane. Co tu tam się zrobiło? Nic nie zrobiło. Dobra, idziemy dalej. Może teraz walnę w sumie fotkę. Fotkę na miniaturkę. O, cyk. Tutaj. Skoro już ten aparat mi się włączył, to, to już zrobię fotkę. Może będzie ładna fotka, tylko żeby on się na nas spojrzał. Muszę kliknąć za... O, dobra. I teraz jeszcze niech się śmieje. Cyk. I foto. Jeszcze raz. Jeszcze raz. O, i teraz foto. Dobra. Czyli to będzie na miniaturce. Bardzo się cieszę, bardzo ładnie to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak to potem jeszcze w Photoshopie będę musiał wycinać wszystko. Dobra, czyli to możemy sobie przez to skakać, ale nie możemy skoczyć na bok, czyli cały czas do przodu, tylko w jedną stronę. Dobra, czyli tu. Dobra, ja tego nie wykopię, bo nie mam jabłka. Czyli musimy teraz poszukać jabłka. O, tu mam jakieś drewno. A tam jakaś postać siedzi. To jest, to jest chyba ta postać z Animal Crossing poprzedniego, poprzedniej części i ona, ten e, kotek chyba podróżował takim pociągiem, tak mi się wydaje, ale to już nie pamiętam. To już dawno temu było. Dobra, ja potrzebuję jabłka, żeby wykopać tamte inne rzeczy. Tu leży jakieś jabłko, więc może tu przejdę. Okej. Dobra, czyli tutaj przeskoczę i tu... O nie, tam się nie da obejść, trzeba inaczej to jakoś zrobić. Tu, o, teraz inaczej wszedłem w sumie, czekajcie. Tu, cyk. O, i tam dalej coś można przejść. O, i tutaj jest, co to będzie? Co to jest? To jest siekiera. Dobra, to mamy siekierę. I idziemy dalej. Dobra, teraz tu skoczę. O, to jakiś kamień jest. To coś będzie, tu coś z tego będzie można zrobić. Słuchajcie, mi się wydaje, że e, albo łopatę, albo właśnie siekierę, coś takiego. No bo jak mamy patyki i mamy e, kamień, to z tego dało się zawsze coś zrobić. Dobra, czyli idziemy tutaj.
Może i tą siekierą coś teraz zrobię. Cyk, hold i teraz tak. Trzeba uderzyć to trzy razy, żeby to ściąć. Dobra, raz, dwa i trzy. Dobra, jest ścięte. I zepsuło się. O nie, czy to znaczy, że teraz my tutaj zostaniemy na zawsze? Przecież nie, nie mam jak to teraz coś zrobić. Dobra, patrzę, co tu jeszcze z tym może... Dobra, bierzemy to, mamy dwa jabłka, więc to dobrze, bo przed, przed chwilą żadnego nie było, więc teraz trzeba wrócić. Okej. Dobra, teraz idziemy tu w tę stronę. Na górę nie pójdziemy, bo nie mamy czym to przeciąć. Tu nie przetnę. Tu jest puste. Tu nic nie jest napisane. O Boże. Mhm. Czekajcie, teraz jak pójdę do przodu i pójdę tutaj do końca, to może gdzieś tu dojdę. Tak, teraz zjem jabłko. Tak, jabłko. O Jezu, znowu dałem drop, jeszcze raz. To it powinno być, kurczę, pierwsze. It i teraz jeszcze wybrać do tego yy, łopatę. Dobra, i teraz rozwalimy ten kamień i dzięki temu mamy kolejne ja o, jabłko, jakieś dwa przepisy. To są przepisy na... Teraz zobaczymy na co. Dobra, tu, o, tutaj mamy jeszcze to drzewo i to drzewo w takim razie trzeba wykopać. To dobra, trzeba jabłko zjeść. A, dzięki, o, to, no nie, to jest na ten, to my już mamy. Ma, to jest na te siekiery dwie, no tą lepszą i gorszą, więc, czyli dobrze mówiłem, trzeba będzie zrobić siekierę, a te przepisy są po to, że jak jakiś gracz nie ma przepisu, to ewentualnie będzie mógł sobie teraz go poznać. Dobra, tutaj mamy ten workbench, więc zobaczymy, co możemy tutaj zrobić na tym. Tak, chcemy let's craft. Dobra, chcemy coś zrobić, to będziemy... O, no właśnie, te dwie rzeczy, dobra. Czyli robimy tak, robimy ten flimsy axe, czyli ten gorszy taki z kamienia. Widzicie, mówiłem, dobrze, już, już pamiętam te przepisy wszystkie. No może nie wszystkie, ale część, to najważniejsze, to że wiem, co zbierać. Mm, dobra. Idziemy tu, wrócimy. A może górą właśnie, górą, bo może inaczej się ustawimy wtedy. Tutaj. O, i teraz wykopię to. Tylko czy to się opłaca? Za jedno jabłko ja bym coś... Nie zetniemy tym w sumie. Muszę iść tutaj, zobaczyć to. Nie, coś mi tu nie pasuje, słuchajcie. Coś mi tu nie pasuje, bo my nie zetniemy tą, tym złym y, aksem tego. Więc to jest coś nie tak. Tu przejdę. Tu, dobra, to nie idzie. Ja muszę do tego jabłka się dostać jakoś. Więc muszę z tej strony przejść. Może tutaj coś. Tu się już nic nie da. Czekajcie, pójdę, o, może tak sobie w górę wezmę. O, teraz lepiej widać. Tu przeskoczę, to się pojawię po drugiej stronie. I żeby tu przeskoczyć, muszę z dołu wejść. Tam, gdzie było to drzewo. Albo to jakoś na górę. No to nie jest, słuchajcie, proste zadanie. Ja to tak kminię coś. To mogę wyciąć, ale dopiero jeśli sobie ulepszę tego aksa. Teraz nie ma jak go chyba ulepszyć, tak mi się wydaje. Bo, no, o, bo to jest A O, bo tam jest ten iron yy, do zebrania, czyli to żelazo. Czy ja muszę się do tego żelaza dostać, czyli muszę jakoś przeskoczyć O, tutaj muszę obejść. Dzięki temu tu przejdę. A nie, to przejdę tak samo. To jest bez sensu. To nie, to zrobiłem teraz to samo, to co było. Ja muszę się jakoś dostać tam do tego kamienia na dole, żeby go zniszczyć, wziąć iron i z tego irona ulepszyć sobie yy, tego aksa. Dobra, to teraz idziemy tu. Tutaj. O, o i teraz... Mm, no właśnie. Teraz na dół, nie, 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 stąd na dół, z tego. Dobra, o, to będzie to, to będzie to. Dobra, super. Tu i teraz, dobra, i bierzemy to, ale najpierw, no właśnie, to się nie da. Bo, a, musimy to jabłko zmarnować w takim razie. Dobra, bierzemy to jabłko i lecimy z tym jabłkiem. Cyk. I dobra. Znowu it. Nie drop, tylko it, dawaj. I lecimy z jabłkiem. I teraz rozwalimy to. Cyk. Bierzemy tego irona. Z tym nic nie zrobimy, ale może to potrząsnę, bo może te wypadną z tego jakieś, no właśnie, jeden. Więcej coś nie chce wypaść. To może wezmę jeszcze i jeszcze potrząsnę. Drugi, dobra. Dwie gałązki mamy, może jeszcze trzeci. O, dobra, jest trzecia gałązka. O, i motor za oknem, jak zawsze. Jak zawsze, jak nagrywam. To jest po prostu, słuchajcie. <laughs> O, dobra, to teraz cyk. I tutaj. Dobra, i teraz trzeba wrócić tu. O nie, tu teraz skoczę na dół, więc to źle. Mhm. Dobra, to muszę chyba całe obejść tutaj. Tutaj teraz górą. Mhm. Tu przeskoczę. Dobra, teraz znowu na dół. O, tam widziałem, te bilety są, te, które można wymienić na kasę. Zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, dalej. I teraz ulepszymy sobie naszego aksa. Dobra, axe, crafted, let's do it, lecimy. Dobra, o, mamy. Jest ulepszony. Na razie jestem all done, bo i tak nic więcej nie mogę zrobić. To mamy ulepszonego, czyli możemy ścinać drzewa. To idziemy tam ściąć to drzewo i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, fajny ten May Day, to coś takiego nowego, nie? Że tak zwykle jakby prawie codziennie robimy to samo na tej wyspie. Czasami ja na przykład budując tylko jakąś rzecz jeszcze dodatkowo, albo zbierając kasę na coś, żeby ulepszyć wyspę i potem móc jeszcze inne rzeczy robić. No to zobaczcie, takie, takie trochę urozmaicenie to jest, że możemy sobie jakiś taki właśnie labirynt przejść i coś porobić. Bardzo fajna opcja. No a propos naszej wyspy, o, teraz sobie to zetnę. A propos naszej wyspy, to jestem teraz na etapie, że mam zbudowany ten campsite, czyli to miejsce, w którym można sobie rozbić namiot. I teraz te różne postacie sobie tam rozbijają namiot. Jak chcą, to zostają u nas, jeśli jest wolne miejsce. Ale wiedziałem, że już chyba kogoś przez przypadek teraz zaprosiłem, bo oprócz tego konia, który do nas dołączył, dołączy do nas jeszcze jakaś jedna postać, która przychodzi tam, gdzie, gdzie wolne miejsce zrobiłem. Więc mam nadzieję, że od teraz będziemy mogli nowe opcje dostaniemy, bo jak już się wprowadzi kolejna osoba teraz, to odblokują nam się opcje, najpierw koncert będzie, takiej, takiej tutaj sławnego pieska takiego, a potem, o, czekajcie, muszę teraz to ściąć, skupić, przejdę prosto, Dobra, i do jabłka, dobra, dobra, mogę opowiadać dalej, bo już widzę, co robię. No, będzie koncert tego pieska e, i potem będziemy mogli więcej edycji dostaniemy, takiego możliwości edycji różnych rzeczy. E, o, teraz to trzeba chyba ściąć. Dobra, to ścinam. Edycji różnych rzeczy e, i dzięki temu będziemy mogli robić jakieś skarpy, wodospady, drogę będziemy mogli budować, więc powiem Wam, że całkiem nieźle potem tą wyspę sobie przerobimy, tak myślę, bo całkiem dużo rzeczy będzie można sobie porobić. Więc będziemy mieli taki odcinek pewnie jakiś, na którym będziemy tylko budować i jakieś fajne rzeczy wymyślać, jakieś inspiracje szukać. Dobra, cyk, tutaj hop. A, i słuchajcie, nie zapomnijcie o tym, że możecie dołączyć do mm, grupy na Facebooku, na której sobie podajemy friend code'y albo dodo code'y mm, i sobie tutaj latamy do siebie, żeby sobie czymś tutaj się powymieniać czymś i tak dalej. O, to jest rover. Dobra, co on tutaj chce? Okej, rover tutaj do nas dalej coś mówi, że zna to Manuka i wszystko jest w porządku. Okej, że on teraz szuka jakiegoś tutaj miejsca dla siebie, jakiejś wyspy i on znalazł się na tej wyspie, ale nie oczekiwał tego, że znajdzie się na, w takim labiryncie. Dobra. Okej, teraz, a póki co, myślałem, że można go dołączyć, żeby nas dołączył, ale chyba nie. On po prostu, że, że jesteśmy z tego horyzontu i że spoko, ale on sobie będzie dalej tutaj yy, coś działać. No i muszę tyle. O, tutaj poznał nasze imię teraz. I to może będzie tyle. O, jakiś przedmiot nam teraz da. No dobra, coś dostaliśmy od niego. No chyba myślę, że to jest na razie tyle. Nie dołączy do nas póki co. Zwykle te postaci, które są tutaj na tym miejscu, to dołączają do nas, ale myślę, że, że to po prostu jest tak wymyślone tutaj, że to jest takie fabularne bardziej, a nie, yy, nie że można go zaprosić. Dobra. To jest jakiś briefcase od niego dostaliśmy, jakaś to jest walizka. A ja bym teraz, słuchajcie, powykopywał tutaj te miejsca, żeby te bilety tutaj wziąć, bo my za te bilety dostajemy, słuchajcie, kaskę. Są jakieś tam Nook ticket, czy jakoś tak, czy bell ticket? Chyba bell ticket to się nazywa. O, musicie mi wybaczyć, na zewnątrz znowu motorek sobie przejeżdża. Słuchajcie, taka sobota, słuchajcie, wszyscy dzisiaj jeżdżą yy, i się sobie majówkują, bo dzisiaj ładna pogoda, w przeciwieństwie do wczoraj, no to sobie wszyscy majówkują. Dobrze, tutaj to wykopiemy sobie i przejdziemy, zobaczymy z tej strony, czy coś tutaj jeszcze jest do zdobycia. Tutaj nic nie ma, takie puste plaże. A szkoda, mogli jakieś muszelki chociaż tutaj wrzucić, żeby się zbi-. O, tu są trzy kamienie, ale najpierw nie. Widzicie, myślałem, że to jakieś muszelki będą czy coś, ale nie ma, więc dobra. Trzeba rozwalić to. Raz, dwa... O, nie, to się nie udało, trzeba zjeść. O, akurat mamy trzy, dwa jabłka jeszcze, więc, więc to tak jest, słuchajcie, policzone idealnie, tak mi się wydaje, że wiecie, że tyle tutaj starczy wszystkiego, ile akurat jest rzeczy. Dobra, czyli tak, apple jeszcze jedno, it, cyk i zjedzone. Dobra. A właśnie, w sumie nie jest idealnie, to znaczy jest idealnie policzone, ale na przykład jakbyśmy wykopali jakieś drzewo teraz, czy coś tamto, to już byśmy nie mogli zniszczyć tego kamienia i już byśmy kasy nie mieli. No, mądre, mądre. Dobra, teraz się tutaj cofniemy, tam nie będę tego wykopywać. Cofniemy się i z drugiej strony przejdziemy, bo to już wiem, co jest z tej strony wyspy, ale może tu jakieś muszelki będą, czy coś takiego.
Nie, widzę, że tutaj nic też słabo. Myślałam, że coś będzie można jeszcze pozbierać, jakieś, no właśnie, no jakieś muszelki, czy na przykład jakaś ryba będzie, jakaś taka, której nie mamy, czy coś takiego, ale nawet nie możemy wędki użyć, bo tu wędki nie ma. Ale, nie, ale nawet jej zrobić nie możemy, bo nigdzie nie ma tutaj tych weedsów, więc też nie da się tego zrobić. Dobra, czyli tutaj już będzie wyjście. To ja w takim razie, razie tutaj zakoszę mu trochę tych kwiatków, bo te kwiatki nam się przydadzą i myślę, że no gdzieś sobie wsadzimy je. Zawsze to są darmowe kwiatki, tak? Jemu się tutaj nie przyda. O, już przychodzi do nas <laughs> patrzeć, co robimy, ale nie przydadzą mu się tutaj te kwiaty, no to po co mamy tutaj jemu zostawiać? No bez sensu. Dobra, idziemy dalej z tymi rzeczami tutaj. Mhm, i jeszcze ten kwiatek tutaj. W sumie taka trochę stokrotka to jest jakby, nie? Pewnie to nie jest stokrotka, ale tak wygląda. Dobra, idziemy już, spadamy stąd i zobaczymy, co dalej wyjdzie. Te kwiatki sobie gdzieś tutaj zasadzimy koło domku czy coś. Patrzę, czy jeszcze gdzieś tu nie, nie ma kasy, ale to chyba wszystko. To, co mi się już udało zobaczyć, że no myślę, że to by było na tyle z tą kasą. Tutaj było z lewej strony, z prawej. Mhm, dobra, wracamy. Cyk i zaraz będzie powrót. Wróciliśmy. Słuchajcie, zła wiadomość. Okazało się, że wszystkie rzeczy, które zebraliśmy, one tam zostały na tej wyspie. E, oprócz tych biletów. Te bilety przyjdą do nas pocztą, e, jako taka nagroda dla nas za to, za to, że je tam zebraliśmy, ale nie mogliśmy wziąć tych innych kwiatów i tak dalej, i tak dalej, więc trochę słabo. W sumie co im szkodziło, nie? Żeby zabrać sobie bilety i całą resztę rzeczy, bo zobaczcie, teraz to dostaniemy mailem wszystko, bo tak jak powiedzieli tak nam. O, tutaj prezent od Carmin mam, e, Dodo Airlines, zobaczcie, jeden tutaj jest przedmiot, drugi przedmiot. Tak, bo jedno to jest właśnie ten briefcase, który dostaliśmy od tego e, kota, a drugie to jest właśnie te bilety są, więc zobaczmy, jak to wygląda. Otwórzmy te prezenty, open. Dobra, tu mamy tak, Rovers Briefcase, to jest jakiś, jakaś yy, walizka, tylko nie wiem, co to może znaczyć, jeszcze zobaczymy. O, D I Y dostałem, ale ten tylko D I Y już mam. dziewięć biletów, więc one się przydadzą. No i szkoda, że tych kwiatów się nie udało zebrać, ale słuchajcie, ten May Day bardzo mi się podobał. O, a ten briefcase nawet spoko wygląda. Są takie postaci tam narysowane na nim z Animal Crossing, więc każdy, kto gra w Animal Crossing, od razu pewnie rozpoznaje wszystkie niektóre rzeczy. Bo tu widziałem jakąś łopatę, więc wiecie, my tutaj dużo kopiemy różnych rzeczy. Jest tu jakiś autobusik, czyli pewnie to jest to z tego campsite'u, albo autobusik był w jakiejś innej części, jest rzepa, no to rzepa to jest, słuchajcie, skaranie boskie, bo tutaj trzeba co miesiąc kupować i ją sprzedawać. A mi się udało ostatnio u kogoś drożej sprzedać znowu, więc znowu tutaj udało się trochę zarobić. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że to było na tyle. Sprzedamy tutaj teraz te e, bilety, zobaczymy, na ile kasy tutaj się dorobiliśmy. To trzeba zabrać też stąd. Ja tutaj to wyrzuciłem, żeby, e, żeby nie zajmowało nam miejsca, jak wyruszymy na wyspę, bo myślałem, że jakieś mnóstwo rzeczy e, znajdziemy. No i słuchajcie, zapraszam Was do grupy Kryształowa Paczka. Tak jak widzicie, tutaj nazwę się przed chwilą wyświetliła. Ja Was bardzo zapraszam, tam się wymieniamy różnymi, różnymi kodami i tak dalej, i tak dalej, więc wpadajcie, wpadajcie. No myślę, słuchajcie, że to będzie tyle w tym odcinku, bo tutaj teraz sprzedamy tą resztę rzeczy. Chciałem Wam pokazać ten May Day właśnie, więc udało nam się go zrobić.
E, niedużo kasy tutaj zarobimy, no ale trudno. E, zobaczymy tak naprawdę, ile można zarobić. Cyk. Tutaj jeszcze chcę zobaczyć, ile zarobimy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, dawaj gościu, zobaczymy, e, jak nam tutaj poszło. Ok, ile zarobimy? No, trzydzieści tysięcy. No to słuchajcie, ja myślę, że na takiej kwocie możemy zakończyć odcinek. E, dziękuję Wam bardzo za to, że mnie dzisiaj oglądaliście, że oglądacie w ogóle serię Animal Crossing, bo ona jest, no, powiem szczerze, że najmniej jest oglądaną serią na, fan, na, tutaj na, na, na kanale, ale lubię w to grać i myślę, że jeszcze długo, długo będę w to grać, bo to jest gra, w którą tak naprawdę siedzę tutaj e, prywatnie, cały czas coś klikam, codziennie coś robię, więc myślę, że jeszcze sporo tutaj się pojawi różnych rzeczy. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i zostawcie łapkę w górę, jeśli ten May Day Wam się podobał. No i koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym, żeby więcej na przykład twórcy dodawali takich różnych fajnych elementów, gdzie musimy trochę pogłówkować. No, dziękuję Wam bardzo. Cześć!